John Romero jest jedną z najbardziej ikonicznych i rozpoznawalnych postaci branży gier wideo. W duecie z nie mniej rozpoznawalnym Johnem Carmackiem tworzyli przez kilka lat udany duet, który przy wsparciu oczywiście jeszcze innych osób dał światu tak głośne tytuły jak Doom czy Wolfenstein. Zainteresowany tym temat już wcześniej zapoznałem się z dosyć znaną publikacją Masters of Doom. Z jednej strony jest to jednak leciwa już pozycja, z drugiej nie jest pisana przez kogoś, kto był bezpośrednio uczestnikiem tamtych wydarzeń. Obydwie książki można znaleźć na stronie wydawnictwa Open Beta. Książka, co przy biografiach, raczej nie jest zaskoczeniem, ma układ chronologiczny. Poznajemy tym samym małego Johna i przeżywamy razem z nim tę podróż od dzieciństwa, wczesnego zainteresowania automatami, grami czy komputerami, aż po ich naukę i karierę w branży gier. Romero nie unika tutaj trudnych tematów. Są więc i bolesne chwile z dzieciństwa, są nie zawsze łatwe relacje z partnerami, są i ciekawe losy członków rodziny. Jak sam opisuje w swojej książce, jest obdarzony wyjątkową pamięcią, dzięki czemu używa ogólników tylko wtedy, gdy nie chce swojego czytelnika zanudzić lub gdy uważa, że skomplikowana forma zagadnienia, jakie akurat przedstawia, nie jest dobra do wytłumaczenia w książce, która nie jest w końcu podręcznikiem programowania, a autobiografią. Szczególną uwagę zwrócił u mnie fragment opisujący Johna Carmacka. Jak krąży miejska legenda, panowie nie mieli od czasów rozstania najlepszych relacji. W książce widać jednak, jak duży z perspektywy czasu był szacunek do umiejętności i charakteru tego znanego programisty, który z I D Sofware rozstał się dopiero w dwa tysiące trzynastym roku, a więc wiele, wiele lat po Johnie Romero. Warto tutaj zaznaczyć, że dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego odbył się wspólny jubileuszowy stream z okazji trzydziestolecia wydania Dooma. Ja go oczywiście nie przegapiłem i miło było zobaczyć te legendy znów razem. Największym moim zarzutem do formy wydania tej książki jest brak jakichkolwiek zdjęć, schematów, ilustracji i tak dalej. Gry wideo są tak barwnym, kolorowym medium, że zasługują, aby przy opisach pewnych pozycji znalazły się screeny z omawianych tytułów, szkice poziomów wprost z biurka Romero, zabawne zdjęcia chłopaków z I D Sofware, na które możemy natknąć się w internecie. Dodatkowo John Romero słynie z chomikowania różnego rodzaju przedmiotów, w związku z czym na pewno mogłyby się tutaj znaleźć jakieś niepublikowane nigdzie indziej duże zdjęcia czy ilustracje. Naprawdę, byłbym gotów dać dwa razy więcej miedziaków za publikację premium.